Nazywam się Marcin Połowniak. Jestem prezesem Związku Pracodawców Opieki Integrowanej Opartej na Wartości. SPOIWO powstało w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z inicjatywy osób zaangażowanych w pilotaż P O Z plus. Nie tylko jego aktywnych realizatorów, ale też całego grona ekspertów aktywnie nas wspierających. Naszą misją jest usprawnienie polskiego systemu ochrony zdrowia, rozwój podmiotów i kadr medycznych. Grono naszych członków stanowią przedsiębiorcy, menadżerowie podmiotów leczniczych, medycy oraz szeroko rozumiani pracownicy całego systemu, którzy są zainteresowani wdrażaniem rzeczywistych zmian projakościowych i proefektywnościowych. Aktywnie propagujemy koordynację i kooperację medyków w opiece nad pacjentem. Chcemy, by działo się to w oparciu o plan opieki, poszerzenie kompetencji i zwiększone możliwości diagnostyczne. Dzielimy się dobrymi praktykami, ale tymi, które są zweryfikowane przez polskie realia. Organizujemy konferencje poświęcone rozwojowi podstawowej opieki zdrowotnej, ambulatoryjnej opieki specjalistycznej oraz ich funkcjonalnej integracji z wyższymi poziomami opieki. Chcemy doprowadzić do zmiany formy dialogu pomiędzy reprezentantami świadczeniodawców, płatnikiem i regulatorem. Zmierzamy do bieżącej współpracy, systematycznej interakcji mającej na celu współpracę w procesie wdrażania reform. Najważniejsze kierunki naszych działań to opracowywanie reform oraz koncepcji ich populacyjnego wdrażania we współpracy z towarzystwami i organizacjami naukowymi. Ważna jest też współpraca z Ministerstwem Zdrowia i Narodowym Funduszem Zdrowia w celu wdrażania rozwiązań podnoszących realnie wartość systemową. Rzeczą istotną jest przywracanie właściwej piramidy świadczeń, opartej na profilaktyce, ale i promocji zdrowia, która ma zmierzać do budowy świadomości zdrowotnej Polaków. Ważna dla nas jest edukacja menadżerów, przedsiębiorców, pracowników medycznych, ale też szeroko rozumianych pracowników całego systemu. Tworzenie platformy do wymiany doświadczeń, szerzenie wiedzy, pokazywania dobrych praktyk, które sprawdziły się nie tylko krajowo, ale też międzynarodowo. Nie wyobrażamy sobie realizacji naszych celów bez współpracy z innymi organizacjami, którym leży na sercu koordynacja, integracja, efektywność, ale przede wszystkim budowa wartości dla pacjenta.